Nadchodzi rewolucja na rynku nieruchomości. Polacy nie będą mieli wyboru. Eksperci nie mają wątpliwości, że w dwa tysiące trzydziestym roku, czyli już za niecałe siedem lat, niewielu Polaków będzie stać na zakup własnego mieszkania. Trzeba więc rozwinąć rynek najmu. Ponad sześćdziesiąt procent speców z branży nieruchomości uważa, że za siedem lat mieszkania nad Wisłą będą głównie wynajmowane i to z konieczności. Na własne lokum będzie stać tylko najbogatszych, a najem wygra z własnością. Dodatkowo badani spodziewają się też spadku presji społecznej na posiadanie własnego M. Moim zdaniem wszystko jest fajnie, dopóki jesteś młody i pracujesz, ale zobaczmy takie losowe sytuacje, jak na przykład jakaś choroba, ciężka choroba i co wtedy? Czy na taki najem będzie kogoś wtedy stać? W szczególności gdy to będzie samotna osoba, których coraz więcej jest. Dodatkowo, czy emerytów także będzie stać na wynajem? Bo wiadomo, że dzisiejsi trzydziestolatkowie za kilkadziesiąt lat staną się emerytami, którzy na przykład całe życie wynajmowali mieszkanie. A wiecie, co się mówi, że te emerytury będą tak niskie, że nawet ciężko będzie się za nie wyżywić. To chyba każdy będzie wtedy pracował do śmierci.